W dzisiejszym odcinku, proszę Państwa, idziemy na rower dirtowy. Ubrudzimy się jak świnie, pojeździmy jak wściekli i będzie fajnie.
Żebyś się przywitał.
O, widzowie, dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Witam na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jedziemy na rower. Miał być elektron, ale będzie sztywny rower, bo się okazało, że mamy już marzec, więc wypada coś polatać, więc jedziemy do Szarowa, bo nie ma chyba lepszego miejsca na taką lotną rozgrzeweczkę niż Szarów. Proszę Państwa, jaki ja tam widzę gnój po step-upach, ale będę brudny dziś. Sprawdźmy to osobiście. Po step-upach jest bagno. Kraju, zapraszam, odwróć się.
Nie, to tylko tak wygląda. To jest taka makieta, bardzo ładnie to jest tutaj przygotowane, generalnie jest wspaniale.
Dobra, czyli to jest po to, żeby odstraszyć tutaj ewentualnych chętnych do jazdy. Idziemy sprawdzać dalej. Idziemy na sekcję stolików, która prawdopodobnie dzisiaj mnie najbardziej interesuje, bo jest tutaj najbardziej taka lotna, skoczna, miła i niekoniecznie sztuczkowa. A dzisiaj raczej chciałbym się skupić na lataniu niż na sztuczkowaniu, ale zobaczymy, jak to będzie. Tutaj na razie widzę sucho, to znaczy mokro, ale wchłonięte w piach, nie ma kałuż, chciałem zakomunikować. Tutaj są nowe rzeczy. Proszę Państwa, z drugiego stolika da się skoczyć w lewo. Mamy tutaj muldę, mamy takiego pokaźnego hipa w prawo i później spajna, czyli mamy nową linię. Tafi coś tutaj ukopał, spać nie mógł chłopak widocznie. Fajnie, fajnie, tylko że tutaj mamy kałużę, kałużę i to jeszcze z takim lodzikiem delikatnym. Więc tego raczej sobie dzisiaj nie poskaczemy, więc idziemy dalej, zobaczyć dużą linię może. Lądowanie dropa na dużej linii, kawałek dalej, ale przede wszystkim wyższej, dużo, dużo stromsze. Teraz naprawdę wygląda tak, że chce się w nie wklejać, więc na pewno będzie lepsza prędkość tutaj. Chodźmy do drugiej hopy i trzeciej, bo tam też coś było przesypywane, zobaczymy, jak to wygląda. Odległość, proszę Państwa, odległość. Odległość, która tutaj była za duża, teraz jest taka chyba w miarę optymalna. Na pewno jest dużo bliżej niż było wcześniej. Hip jest, no hipem aż. Nie wiem, czy Dawida nie poniosło troszkę z tym ścięciem lądowania w prawą stronę, ale zerknijmy od drugiej strony na to. No jest mocno ścięte, przechylone w ogóle. Jest takie wrażenie, że trzeba wylądować troszkę na ścianie, ale nie wiem, nie będę się mądrzył, nim nie pojeżdżę. Tutaj jest ta cała sytuacja, mocno hip ścięty, wręcz leżący. Lewa strona jest niżej niż wybicie, więc tak raczej by nie było już prędkości na ostatnią hopę, która chyba też jest przybliżona. No generalnie te odległości się zrobiły teraz fajne. Nie będzie tutaj tego maratonu między przeszkodami, więc super. Jeziorko ma się dobrze. Pytanie, czy pod dywanami jest w miarę twardo, czy nie, ale to się okaże albo się nie okaże. Się dowiem, czy to w ogóle jest lotne, czy nielotne. W sumie jak sprawdzę, to i tak się dowiem. Nieważne, nie było tematu.
Widzowie, mamy vlog kamyczkowy. Znalazłam kamyczek. Patrzcie.
Gratuluję.
Pierwszy raz wciągam ochraniacz po zabiegu wyciągnięcia tego gwoździa, tak patrzę na tą bliznę i całkiem fajnie to wygląda, więc lepiej mieć niż nie mieć, a poza tym jest dość chłodno dzisiaj, więc nie zaszkodzą, po prostu nie zaszkodzą.
Uśmiechnij się.
Dobra, i dekatka uwolniona. Ładny jest ten rower, jest naprawdę ładny, jeden z ładniejszych jakie miałem. Będę tęsknił, bo jak się możecie domyślać, w tym roku będzie nowy, będzie inny, być może w innym kolorze zupełnie, ale to jeszcze chwila na spokojnie. I powietrza mam coś mało, więc jeszcze nadmuchamy sobie troszkę kółka. Dętki będziemy dmuchali, nie koła. I będziemy jeździli. Ostatnio był na nim pump track, ale latanie na nim ostatnio było w Barcelonie, więc jakiś czas temu, w styczniu, w pierwszej połowie stycznia, więc nie przeciągamy. Ochraniacze są, rower jest, dmuchamy koła i idziemy jeździć. I cyk, mamy 4, proszę Państwa, więc odkręcamy to od tyłu, dmuchamy analogicznie, przechodzimy w tryb GoPro i się widzimy na starterze. Mateusz, chcesz Tigerka?
Jeszcze jak?
Który?
Na różowy.
GoPro założyłem na kask, a się nie rozgrzałem, widzowie. A w tym wieku, każdym wieku trzeba się rozgrzewać, bo wiecie jak jest. A jak nie wiecie, to się rozgrzewajcie, żebyście się nie dowiedzieli, się rozgrzewajcie. Idziemy na start i jedziemy, proszę Państwa, no małego step-upa. Na dzień dobry. A, super. Te szumy tutaj, moje ulubione. Teraz może jakieś śmigło. Pierwsze po tylu tygodniach nie robienia barspinów. Cyk, no chyba umiem. Co teraz?
Teraz dwa barspiny na wprost.
Raz i dwa, cyk. I co teraz?
Trójkę, trójkę wybierz, panie.
No dobre, jakaś rotacja nie zaszkodzi. To z takim nosiorem zrobimy, żeby Mateusz powiedział wow. Mówiłem do widza, że powiesz wow, powiedziałeś ui, ale może być.
Powiedziałem a! <laughs>
Cyk, salto, pyk. Ogólnie to muszę przyznać, że na tym step-upie, mimo że nie jest malutki, to salto wcale nie jest takie małe, ale jak robiłem salto, pomyślałem o Natalii Niedźwiedź, która w zeszłym roku przywaliła tutaj salto, to było mega śmieszne, ale jak jesteśmy przy temacie Natalii, to nie wiem, czy mogę już mówić, nie, na pewno mogę, bo już oficjalnie wiecie, że Natalia dostała wbite na Crankworx. Dzisiaj, dokładnie dzisiaj, kiedy to nagrywamy, ona wylatuje z Krakowa do Nowej Zelandii, znaczy tam oczywiście z przesiadkami drobnymi, ale generalnie wylatuje i w najbliższy weekend, od momentu, kiedy to oglądacie, Natalia startuje w Nowej Zelandii na Crankworxie, więc trzymamy mocno kciuki, kibicujemy, wspieramy i będzie wszystko pięknie. Mateusz, ty cały latałeś w tym roku, w tym sezonie?
Latałem w tym sezonie stoły.
No to dawaj, zapraszam. Dawaj przodem oczywiście. Za Mateuszem jedziemy. Pyk.
No biją, biją. Bardzo biją. Nie tak łatwo było tutaj tego lajnika wtedy w grudniu zrobić. Pyk, śmigiełko. Tutaj coś popompujemy. Po co jechać na pump track, jak tutaj jest wszystko, co trzeba na rozgrzeweczkę. Jak Tafi mówił, że chce zrobić stoły, jak wtedy była mała na Lapomie, te parę lat temu, te parę, parę, parę ładnych lat temu, to mówiliśmy, że z piachu to jest niemożliwe.
No, 2, 14.
A jednak się udało.
Tak, a tu jednak dobry jest, dobry, no.
Co, fajna stolik.
Zajebista stolik. Fajnie można wpaść na Szarów. Nie latając dużych rzeczy bawić się nie tylko na jednej treningówce.
No tak, tutaj jest miejscówka dla każdego, dla upalaczy tych step up warriorów, tutaj boner dla tych, którym się już tam znudzi, przewracali się mogą przewracać tu.
No.
Tam duża linia, trochę już taka kontestowa, małe dropki, małe stoły, hipy, jeszcze mniejsze, wszystko, wszystko panie, wszystko.
No.
No jedziemy, trzeba pogadać, ale co za dużo to niezdrowo, pyk, do góry, pyk. I tu tak, cyk, tu śmigło, to tu musi być opo. Cyk, jest i opo. Prawie się tam zatrzymałem. Chłopaki, co myślicie o tej, o dużej i dropie i ogólnie dużej linii?
Myślę, że trzeba go dzisiaj spróbować, zanim się rozwieje.
No już wieje, także dawaj, dawaj do góry.
No.
Idziemy na wieżę i to na dużą linię. Nie będziemy skakać dużego stepa, bo w sumie tam to nic ciekawego. Skoro tutaj mamy cztery hopy, cztery hopy w linii, właściwie pięć, bo jeszcze drop. Tylko że nie wiem jak teraz z prędkością. Przyglądnę się mu od góry i ocenię. Nie no, bliziutko jest to lądowanie, ale jest dużo wyższe niż było. Cyk, pewnie korbę na pierwszą, a potem już zobaczymy. Nie wiem, oceniłem, Mateusz, że będzie ok.
A, okej. No to ja ci ufam.
No grunt, że jedziesz przede mną. Jadę i zobaczę, widzowie. O, na pewno pedałujemy. Ło, za wolno. Tu na krawędź, tu nie jadę dalej. Ło. Nie no, przed pierwszą jest tak miękko, że tam trzeba fest przypedałować. No i wtedy tutaj walić w lewo, a nie w prawo, bo nie ma prędkości. Na dropie, proszę Państwa, tak na samą krawędź, że już tu mnie trochę spowolniło, ale tam jest mega, mega miękko. Więc Mateusz, dropa sobie tak zjedź swobodnie, nawet, no nie wciśnij, ale tak na pewno nie zwalniaj. No i na hopę raczej trzeba korbę. Jedziesz, Mateusz?
Muszę się zastanowić, bo jestem zestresowany.
Nie ma problemu. Dobra, Mateusz, chyba cię muszę trochę podstresować kamerą. Jedziesz? To jest...
Nie rób tak.
Dawaj, dawaj, Mateusz.
To tak nie działa.
Dawaj. Ja uczę widzów, że nie ma co stać, bo to nie pomaga, więc jak taki dziod jak ty, wiesz, musisz dawać dobry przykład.
Jedziemy. Jedziemy. Cyk. Poszedł dropa i nie wiem, po co tam hamował, jak prędkość miał fajną, a ja byłem u fryzjera, jakby coś. No, jadę jeszcze raz.
Panie dropa jest super miękkie.
Tak?
Tak, to dlatego strasznie zwolniłem na samym dropie.
Może to nie jest miękko na najeździe na pierwszą, ale na lądowaniu dropa, tak jak Mateusz przed chwilą powiedział. No zobaczymy. I jedziemy sobie. Cyk, no tu mega miękko. Ale teraz już tą dolatujemy. Tą na lewo trzeba, bo tu jest dziura. Ło! A! Kurde, drugie też mięciutkie jest. No ciężko póki co. Mega miękko jest na lądowaniach. No świeżo przesypane w końcu. Jedzie tam Mateusz podejście drugie. Dropik idealnie. Leci pierwszą. Cyk! Leci! Pedałujemy, pedałujemy! A! No trzeba zapedałować i lądowanie tej jest jeszcze większe niż lądowanie dropa. Pyk! Ale kartoflisko! A! No nie da się. Ale widziałem, jakieś testy tutaj się odbywały. Chyba że to widziałem pierwsze dwie hopy, a nie tutaj. No ogólnie jest fest, fest za miękko. Dobra, musimy dać dychnąć tym hopom, bo są po prostu miękkie. Lądowanie drugiej hopy jest jeszcze większe niż lądowanie dropa, więc nie ma co męczyć, no bo szkoda sensu, jak to mówią, są miękkie, ale ogólnie lądowanie dropa jest super przesypane, jest dużo stromsze, hopy są bliżej siebie, więc całe zmiany na plus, tylko się muszą ubić. Proszę.
O co ty masz takie rzeczy? Dziękuję.
Proszę Państwa, tam jest czabanik, którego przed chwilą uratowałem dętką i nie tylko dętką, ale też kompresorem Ryobi. Gdyby nie kompresor Ryobi, to czabanik by dzisiaj nie pojeździł. Żartuję, dmuchałby pompką. A tam jest Maciek Obara, który testował, widziałem w internetach dużą linię i robił na niej sztuczki. Ale jak się okazuje, wcześniej nim popadał deszcz, było tam względnie twardo i po prostu popadało i się zrobiło miękko, ale podobno było dobrze i ja w to wierzę, bo jest potencjał w dużej linii, a teraz wieje wiatr i się pogoda trochę zepsuła, więc jeszcze chwilę pojeździmy i trzeba będzie uciekać. I jeszcze stepika tutaj coś tego. Trójeczka, dwa bary i błoto, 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 błoto. Dawaj, dawaj, za czabanikiem trochę krakowskiego stylu i trója na pierwszym. Pyk i się trzymamy bliziutko. Bardzo blisko, ło, przelot, ale jesteśmy. Tutaj cyk śmigło, tu klasycznie oto, ciach. Panie Macieju, został pan wylosowany jako osoba przede mną. A też truje przywalił. Tu chyba śmigło zrobił. Tu Olda, to ja zrobię tobo. Tu zrobię śmigło. I tu też.
Nie fajna jest ta linia.
Mega, ja jestem fanem.
Tylko te odległości.
Ale to z drugiej strony jest właśnie takie techniczne.
Ale tak, wymagające.
No. Nie może wszędzie być łatwo.
Jakiś deszczyk się pojawił, ale nic nie szkodzi. Ja się wyjeździłem, rower ubrudziłem, siebie ubrudziłem, ale jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony z tych pierwszych jazdek, bo już wam powiem szczerze, że pierwsze jazdki bez gwoździa i ja już się czuję dużo lepiej niż się czułem przez cały rok jeżdżenia z tym gwoździem. Totalnie nic nie czuję nogi, więc mega się jaram, że udało się jakby to zażegnać i to wszystko zrobić przed wiosną, więc ja wracam już do normalnej, regularnej jazdy na rowerze, co mnie bardzo cieszy. Cieszy mnie też, że wziąłem jednak bagażnik, a nie pakowałem roweru do środka, dlatego że cały rower jest brudny, to raz, a dwa, jeszcze weźmiemy legwanka do domu, więc przyjemne z pożytecznym. Pakujemy się, jedziemy. Na dzisiaj to koniec. Dziękuję, do widzenia, do zobaczenia. Tak.